Kochani, myślę, że święto walentynek jest doskonałą okazją, by wspomnieć o wolontariuszach, którzy na co dzień okazują miłość innym. W naszej szkole działa klub wolontariusza i jest wielu wolontariuszy o takich ciepłych, gorących nawet sercach. I przy tej okazji pragnę bardzo, bardzo serdecznie im wszystkim podziękować za to, co w tym semestrze robili, a szczególnie chciałabym pogratulować i przedstawić Wam tych wolontariuszy, którzy opiekują się niepełnosprawnymi. Co tydzień odwiedzają chore dzieci, spędzają z nimi czas, umilają im czas, przynoszą im wielką radość i szczęście. Poproszę, aby ci wolontariusze tutaj wyszli na scenę do mnie. Śmiało i odważnie. Ja wiem, oni są bardzo skromni, ale muszę ich wam pokazać. Nie chcą. Bardzo was proszę, pokażcie się. Widzicie? Takie wielkie serce, a i jaka wielka skromność. Ale to nic, jeszcze ja ich tu przyhaczę przy następnej okazji.
I znowu ja, ostatni raz już chyba, miejmy nadzieję. Jak wiecie, dzisiaj kończy się moja kadencja przewodniczącego samorządu. Dlate, dlatego taki smutny dzień właśnie. Odszedłem z hukiem, jak to mówią. Dobrze. W każdym razie ja tutaj poproszę, chciałbym no, złożyć podziękowania tym osobom, które tutaj naprawdę zdziałały dużo przez ten rok dla szkoły. Szczególne podziękowanie chciałem złożyć, no podejrzewam, że najlepszej opiekunce samorządu, pani Jowicie Uniewicz. Zapraszam tutaj oczywiście.
Będę płakać.
To później może. Jeszcze <laughs> musimy trochę powiedzieć. Chciałbym również podziękować mojemu zastępcy, Mai Skwarzec, której dzisiaj nie ma, z tego co wiem. Niestety. Powinna stać tutaj z nami, ale no, tak wyszło, jest chora. Dziękuję również bardzo pani Kubaszewskiej za to, że no, pani zdążyła mnie poznać, a mimo to pani jednak chciała współpracować. Dziękuję bardzo.
Jeśli chodzi o nauczycieli, również chciałem podziękować panu Krzysztofowi Tezowi, który w tym roku naprawdę pomógł, szczególnie we wrześniu, kiedy to ciężko było dobrać, że tak powiem, wypełnić tą pustkę po odchodzących trzecich klasach. Pan nam pomógł w wielu sprawach, szczególnie technicznych. Dziękuję również. Chciałbym również podziękować właśnie dyrekcji, panu Barwińskiemu i pani Lamkowskiej, której również dzisiaj nie ma, za to, że wspomagali samorząd, nie, nie zawsze starali się nam pomóc, udostępnić w zasadzie to, czego potrzebowaliśmy, także również wielkie brawa, dziękuję. No ale przede wszystkim w zasadzie już nie będę przedłużał, dlatego trochę muszę uogólnić. Dziękuję Wam wszystkim, bo to, że samorząd działał tak, a nie inaczej w tym roku, to nie jest zasługa moja czy pani Uniewicz, to jest zasługa nas wszystkich. Po prostu trafiłem na dobrych ludzi i dziękuję za to. Teraz poproszę Igora o zmianę, zmianę slajdu. Tak, tak. Jak widzicie, frekwencja na zebraniach samorządu. Pokazuję to specjalnie teraz, póki jeszcze chcecie mnie słuchać, bo ciekawi was, kto zostanie nowym przewodniczącym. To jest, myślę, że głównie informacja dla wychowawców. Ale powiem szczerze, w tym roku, w tym półroczu jestem bardzo zadowolony z tej frekwencji. Jest lepiej niż było. No, trzeba chyba pogratulować klasie drugiej D, jak widzicie, zaznaczonej na zielono. Trzecia A również ma sto procent, ale to siłą rzeczy, prawda? Skoro, <laughs> skoro to ja prowadzę zebranie, no to, to norma. Poproszę o następny slajd. Najniższej frekwencji nie będziemy komentować, no to już musicie sobie sami pomyśleć. Tutaj, jak widać, frekwencja wczorajszych wyborów. Pozdrawiam klasę trzecią D. Dwa oddane głosy.
Ale no jak widać tutaj klasa pierwsza E, bardzo ładnie. Trzeba pogratulować, widać, że obchodzi ich, co dzieje się w tej szkole. Frekwencja, co mnie zdziwiło, była dość wysoka mimo tego całego zamieszania z kinem i tak dalej.